Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Często mówicie, że tylko na tym kanale takie samochody dla bogaczy. Po kilkaset tysięcy złotych, po pół miliona, czasami po milion złotych i tak dalej, i tak dalej. No więc dlatego chciałem Wam pokazać samochód, który należy do kategorii tak zwanych dużo bardziej budżetowych. Gorszy czy lepszy? Sami ocencie. Ja Dacia akurat bardzo lubię, pod warunkiem, że nie jest wersją elektryczną, bo to taki samochód, który ja cały czas postrzegam przez pryzmat auta, który niczego nie udaje. Nie udaje bycia marką premium, nie udaje bycia jakimś marką supersportową z wielkimi ambicjami wyścigowymi. Nie, po prostu jest porządnym samochodem w miarę sensownie wycenionej cenie. No właśnie, czy tak samo jest w Joggerze? O tym się przekonacie, oglądając dzisiejszy materiał. I zaraz powiemy o tym, czy cena jest adekwatna do tego, co prezentuje ten samochód. A pokusa jest całkiem fajna, bo tu pod maską mamy benzynowy silnik z manualną skrzynią biegów i do tego z fabryczną instalacją gazową. Czyli w ogóle taki trochę dream car dla tych, którzy chcą mieć takie auto, które jest troszkę klasyczne, które nie jest wymyślone plug-in hybrydą z dodatkowymi akumulatorami i wersją elektryczną i tak dalej, tylko jest taką klasyką klasyk, czyli benzynka w gazie i ten gazik, który nie szkodzi tej benzynce, ten gazik, który jest mocniejszy niż benzynka, niż to, co się zakłada czasami w innych warsztatach, bo jest montowany fabrycznie do tego samochodu. Moi drodzy, Dacia Jogger, ale w nie byle jakiej wersji. Z jednej strony w wersji pakiecie Extreme i dzięki temu naprawdę dobrze wygląda, a mało tego, jest jeszcze takim małym kamperkiem, właściwie namiotem, namiocikiem. No tak. A jak Wam się podoba nowe logo? Z jednej strony wygląda trochę jak DC, czyli brakuje tutaj superbohaterów, a z drugiej strony dla mnie, na przykład wiecie, z czym się mi kojarzy? Z DeLoreanem. DeLorean Motor Company. Zobaczcie, tak wyglądało logo DeLoreana, a tak wygląda logo Dacii. Nie wiem, czy jest to dobre porównanie, bo DeLorean, poza tym, że jest piękny, był jednym z najgorszych samochodów świata, jaki kiedykolwiek powstał. A Dacia Jogger ma być samochodem, który przede wszystkim ma być przystępny, ma być funkcjonalny, no i przy okazji, no zobaczcie, że jest całkiem ładny. Ten dodatkowy lakier, oczywiście to są dodatkowe koszty, ale zobaczcie, że w tym pakiecie Extreme z tymi złotymi, takimi miedzianymi dodatkami, z tym wszystkim, naprawdę dobrze to wygląda. Przez to, że Dacia troszkę mówi o tym samochodzie, że jest to taki bardziej crossover, to on jest faktycznie troszeczkę wyżej zawieszony. Dodatkowe te nadkola poszerzające go. Tu z jednej strony, zobaczcie, designersko fajnie jest poprowadzona ta linia błotnika.
A mam wrażenie, że tej fantazji zabrakło z tyłu w bagażniku, bo jest po prostu pociągnięty i ścięty w ten sposób, że nie został poprowadzony ten bagażnik na przykład tak troszkę niżej, żeby on nabrał charakteru. Ale wiecie, dlaczego nie został poprowadzony? Z bardzo prostego powodu, bo ma być funkcjonalny. A jeżeli ma być funkcjonalny, to przecież Dacia Jogger jest też samochodem, który występuje w wersji siedmioosobowej, więc z tyłu można zmieścić jeszcze dwa dodatkowe fotele, więc ta linia dachu musiała być poprowadzona troszkę wyżej. Lampy, które... No jak myślicie, jakby jaką marką mogą być trochę inspirowane? Jak patrzycie na te lampy, to co wam się wydaje? Jakby tak zrobić tak zdjęcie, o, tak tego samochodu, to chyba można byłoby się nawet pomylić, co? A tu mamy wersję jeszcze specjalną, bo wersję, która jest wersją z pakietem Sleep. To oznacza, że tak macie zawalony bagażnik. Oczywiście to można wyjąć i na co dzień jeździć bez tej wielkiej skrzyni. Natomiast kiedy chcecie jeździć w pakiecie Sleep, to bagażnik, który ma grubo ponad 600 litrów, jest cały zawalony właśnie takim całym oprzyrządowaniem. Znaczy, no w cudzysłowie zawalonym, ale faktycznie jakby jest to uciążliwe, kiedy chcieliśmy coś niejednokrotnie przewieźć albo wrzucić nawet sprzęt filmowy, plecaki, to faktycznie jest tu mało miejsca, chociaż ta skrzynia dodatkowo mieści w sobie te 250 litrów, można zmieścić do środka, ale faktycznie zajmuje naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsca. Chcecie, żebym wam pokazywał i otwierał ten namiot, jak to wygląda, że tutaj się kładziesz, rozkładasz, tu są materace, tu śpisz i do tego jest taki mały namiot. Instrukcja obsługi, słuchajcie, jest naprawdę banalnie prosta. Wystarczy zdjąć tylną roletę, złożyć, przesunąć przednie fotele, złożyć tylną kanapę, ściągnąć gumową blokadę ze skrzyni. Pociągnąć do przodu jej elementy, by stworzyć ramę łóżka, usztywnić ramię dwiema dodatkowymi belkami, pociągnąć do przodu trzyczęściowy stelaż, nałożyć na niego materac. Chcecie? Nie wiem. Z prostego powodu. Bo o ile mi się bardzo podobał ten pakiet Sleep, to sobie pomyślałem o jednej rzeczy, że ten pakiet Sleep, którym wszyscy, którzy kiedykolwiek jeździli Wolwiakami w kombi albo jakimiś innymi samochodami i rzucało się materac z tyłu i jechało się na wakacje, to teraz pakiet Sleep w Dacii kosztuje, ta skrzynia z tym materacem, 9600 zł.
Do tego możecie dokupić jeszcze dodatkowy namiot i to całkiem fajnie wygląda, zresztą zobaczcie na wizualizacjach. Do tego są jeszcze osłony na szyby, żeby się nie świeciło za kolejne 8 stówek, czyli to jest takie wyposażenie summa summarum za mniej więcej 12 tysięcy złotych. Kurde, drogo. 12 tysięcy złotych? To ja chyba, gdybym miał Dacia Jogger i myślał o tym, że chcę w niej spać i jeździć na wakacje i chcę ją traktować jako kamper, wiecie co bym użył? Nie brałbym pakietu Sleep, olałbym to zupełnie, bo to jest naprawdę kupa forsy. Zabiera mnóstwo bagażnika, tym bardziej, że jeżeli chcemy się spakować, jakieś walizki i tak dalej, i tak dalej, no to już nie mamy gdzie się spakować, bo mamy ten pakiet Sleep. Założyłbym namiot na bagażniku, który w tej cenie będziemy przebierać od producentów bardziej markowych, mniej markowych, gdzie wchodzisz po prostu po drabince i przede wszystkim Jogger będzie super wyglądała z takim namiotem dachowym, a poza tym mamy cały czas absolutnie duży, funkcjonalny wóz i to byłoby chyba najbardziej rozsądne. Bardzo mi się podoba klapka wlewu paliwa, bo zobaczcie, jest taka wielka. Jest wielka, ale to między innymi dlatego, bo też jest tutaj wlew gazu. Jak zaczniecie jeździć na gazie, to nie będziecie traktowali tego samochodu jako dwupaliwówki, czyli będziecie jeździli na gazie i na paliwie, tylko generalnie będziecie jeździli na gazie, bo na tym gazie naprawdę całkiem fajnie się jeździ. Zresztą chodźcie do środka.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
Musicie się na nowo nauczyć zamykać drzwi, bo w Dacii jest faktycznie inaczej. Trzeba nimi troszeczkę mocniej uderzyć, ale to też przez to, że ta konstrukcja tego auta jest naprawdę w miarę lekka. Nie można odmówić jej funkcjonalności, bo wnętrze jest naprawdę bardzo, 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 bardzo duże, choć tak jak plastik tu, który jest na desce rozdzielczej, w ogóle nikomu nie przeszkadza i świetnie to wygląda. Jakby tutaj wykończenie miękkim materiałem też świetnie wygląda. Tutaj mamy te takie ciemno-złote, matowe dodatki. Naprawdę wszystko się tutaj absolutnie zgadza. Od początku do końca są przełączniki, jakby jest wszystko ok. To powiem Wam, że to jest coś, co Co jest irytującego, czyli ten plastik, który jest po lewej stronie i po prawej stronie na drzwiach na górze, bo to jest takie miejsce, gdzie naprawdę często ocierasz rękę, a jest takim okropnym, strasznie twardym, śliskim plastikiem. Powiecie, no tak, tak, ale to Dacia. No tak, to jest Dacia. Jakby ja też rozpatruję to w tych kategoriach, ale nie rozpatruję tego w kategoriach samochodu, do którego część z Was pewnie jest przyzwyczajona, że kosztował 40 tysięcy złotych, bo Jogger 40 tysięcy złotych nie kosztuje. Kosztuje znacznie, znacznie więcej, grubo ponad 2 razy tyle. Zaraz Wam zresztą opowiem o tej cenie, więc dlatego jakby też nie oczekuję od niego, że będzie wykonany jak samochód za 40 tysięcy złotych. Szkoda, bo te plastiki troszkę psują odbiór całego samochodu. Chociaż funkcjonalność, zobaczcie, ile ma miejsca nad głową, ile tu jest miejsca, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mam jeszcze wersję, słuchajcie, z bezkluczykowym zestawem, czyli odpalana, hamulec parkingowy zablokowany, odpalana z przycisku, więc wszystko się absolutnie zgadza. Zobaczcie, Apple CarPlay, który działa bezprzewodowo, co też nie jest takie oczywiste. Nawet nie jest oczywiste w wielu markach, które są markami premium, bo chociażby w Volvo jest jeszcze tak, że musisz się podłączyć pod kabel, żeby mieć Apple CarPlaya. Więc to też jest ok. Kamery, kamera cofania nie należy do najlepszych kamer na świecie i też przy samochodzie, który... No dobra, powiem Wam. Bo Jogger w tej wersji kosztuje Extreme ponad 90 tysięcy złotych. Z tymi wszystkimi dodatkami, takimi jak tutaj, podgrzewane fotele, 4 elektryczne szyby i tak dalej, i tak dalej, to jest bliżej już 100 tysięcy złotych. Plus do tego pakiet Sleep, który jest tam mniej więcej około 12 tysięcy złotych, czyli ponad 110 tysięcy złotych, taki samochód jak stoi. Więc jak już mamy furę powyżej 100 tysięcy złotych, to faktycznie ta kamera jest taka, no jak oceniacie? No taka se, nie? No właśnie. No dobra, ale nie czepiamy się szczegółów, bo przede wszystkim ma być tanio, ma być ekonomicznie i ma być dobrze. Tryb aktywny, droga gruntowa. Jesteśmy na takim jakby pustynnym terenie, więc spróbujemy. Jest grząsko. Taka próba terenowa.
W trybie gruntowym od razu ESC zostało wyłączone. I chyba to właściwie wszystko, co oferuje nam tryb ESC, ale jak widzicie, jakby na tym mokrym piasku doskonale sobie poradził. Jogger w gazie nie jest demonem prędkości. Znaczy, przede wszystkim musicie wiedzieć o tym, że nie jest tak, jak kiedyś zakładało się gaz do samochodu. Tu jest instalacja fabryczna, więc on jest wystrojony pod instalację gazową. Co to oznacza? Ma więcej mocy na gazie niż na benzynie. Sprawdzaliśmy to na przykładzie Renault Clio. Jeżeli chcecie zobaczyć ten test, to sprawdzaliśmy to na hamowni, kiedy mierzyliśmy moc dokładnie tej samej jednostki zarówno na benzynie, jak i na gazie. Link również tutaj musicie kliknąć w materiale i wejdźcie tam, żebyście to zobaczyli. I dokładnie taka sama analogiczna historia jest z Dacią Jogger. Tysiączka silnik w wersji LPG 100 koni, w wersji z benzynowej 90 koni mechanicznych. I o ile w Clio miałem wrażenie, że ten silnik dużo przyjemniej i łatwiej chodził, to w Dacii jest tak, że wchodzisz i musisz naprawdę wciskać dużo gazu, żeby ten samochód jechał, żeby poczuć, że on jedzie. Ale ten silnik, nie wiem, czy kwestia wygłuszeń, która jest pewnie inna, wielkości również samochodu. Uwierzcie mi, on nie lubi, jak go się ciśnie. Jego przekręcasz powyżej tych 3000 obrotów i on jest taki, no dobra, to się wkręcę, o. Powyżej tych 5000 obrotów on w ogóle już właściwie nie jedzie. Na LPG ma 170 N, na benzynie 160 Nm. I dopiero potem, kiedy przyzwyczaisz się do tego samochodu, to zaczynasz rozumieć, że po prostu jego się nie ciśnie. Po prostu masz nim jechać. I o, na takiej zasadzie, a nie cisnąć go do góry, bo to absolutnie nic nie daje poza zwiększeniem spalania tego samochodu. Kiedy będziemy jeździli w takim normalnym trybie, czyli do tych 3000 obrotów, w ogóle wszystko działa i wszystko absolutnie pasuje. Nie oczekujcie oczywiście nawet w tych najbardziej ekstremalnym, o, od 4000 do 6000 obrotów w ogóle nic się nie dzieje w tym silniku. O, niby idzie ta wskazówka, ale to praktycznie jest. Nie, to jest absolutnie bez sensu. Gdybyście próbowali zmierzyć przyspieszenie, to to jest mniej więcej między 12 a 13 sekund. Nie jest to demon prędkości, ale z drugiej strony Jogger 1.0 w gazie. Nikt nie oczekuje, że to będzie Porsche 911. Więc też to absolutnie rozumiem, żeby była jasność.
Fajne jest to, że jest to fabryczna instalacja gazowa, więc mamy przełącznik po lewej stronie i o, może teraz będzie widać na desce rozdzielczej. Wskaźnik paliwa, który jest na dole, teraz pokazuje wskaźnik LPG. Kiedy wyłączymy LPG, za sekundkę teraz pokazuje wskaźnik paliwa. Czyli mamy taki absolutnie fajny, pełnowartościowy system, nie żadne dodatkowe przełączniki, w które chodzą, migają, pikają. Jakby jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. W gazie przy takich prędkościach autostradowych spalanie na setkę przy około 120-140 km na godzinę około dychy. Na benzynie przy tej samej prędkości spalanie jest około nie, tam nieco ponad 8 litrów, czyli tak na szybko licząc po dzisiejszych kosztach, to mamy 30 zł za 100 km versus około 60 zł za 100 km. Więc opłacalność gazu bez dwóch zdań. Tym bardziej, że na gazie mam wrażenie, że ten samochód po prostu fajniej jeździ. Nie, zobaczycie, jak wsiądziecie do tego samochodu, zakręcicie go kilka razy do tych 5000 obrotów i zrozumiecie, o czym mówię, że on się do tego absolutnie nie nadaje, bo będziecie wsadzali piąteczkę albo szósteczkę i on będzie miał te 1500 obrotów, 2000 obrotów i on sobie tak będzie spokojnie, najnormalniej na świecie jechał, a nie powodował, że będziecie mieli jakiekolwiek aspiracje sportowe. Aspiracji sportowych też nie będziecie mieli w momencie, kiedy złapiecie za dźwignię zmiany biegów, bo zobacz, to jest czwórka. Ta precyzja zmiany biegów jest mniej więcej taka. Znaczy, wszystko wchodzi bardzo intuicyjnie, ale to nie jest shifter taki, do którym jesteśmy już przyzwyczajeni najczęściej, że te biegi dosyć precyzyjnie wchodzą, każdy ma swoje miejsce. Nie, jakby jest tu, nazwijmy to, bardzo na luzie i chyba to będzie bardzo prawidłowe określenie. Dacia Jogger w wersji 1.0 w gazie wydaje się być w ogóle ciekawą, fajną alternatywą dla tego, co jest na rynku, w szczególności jeśli weźmiemy pod uwagę, że może być siedmioosobowa, nie znajdziecie tam super dużo miejsca z tyłu na te dwie dodatkowe osoby, ale z drugiej strony fajne w tej Dacii jest to, że ona nie oszukuje, że jest właśnie tym wozem super luksusowym, że jest wozem super komfortowym. Mogłaby być bardziej wyciszona, mogłaby być taka, Której można byłoby poszukać trochę więcej luksusu. Ale może z drugiej strony właśnie nie byłaby Dacią. Jest lekka, waży 1200 kg, ponad 1200 kg, ale w dzisiejszych czasach tak duży samochód ważący 1200 kg to jest prawdziwy fenomen i prawdziwe zjawisko. Dlatego też nie potrzebuje silnika, który ma 150 czy 160 koni, a wystarczy jej ten silnik w benzynie 90 koni i w gazie 100 koni, żeby była absolutnie funkcjonalna i fajnie działającym samochodem. Dacia rządzi się swoimi prawami. Ona dzisiaj wchodzi na zupełnie nowe poziomy produkcji samochodów, bo staje się dużo bardziej, nazwijmy to, gadżeciarska. Ten pakiet Extreme, te dodatki, te malowane w innych kolorach, one powodują, że Dacia może być samochodem, który może się podobać. Z drugiej strony cały czas zachowuje tą taką swoją czystą, surową funkcjonalność. I taka jest właśnie Dacia Jogger. Tyle, że w tym pakiecie 112 tysięcy chyba nie jest najtaniej na świecie. Kupilibyście Dacię za Jogger litrową w gazie za 112 tysięcy złotych, w której możecie spać?